Hejka, właśnie mówiłam, że będzie druga część, to jest. Teraz będziemy czytać Harry Pottera. Więc otulamy się. Otulamy się. O, kocykiem Drakie, Draco. Jestem bardziej team Czerwony Dom. Nie wiem, jak on się nazywał. Gryffindor czy jakoś. Ja się, poczekajcie, ja się opatulę na tego. Tak się opatulę. Yy, będzie tylko słychać mój głos, bo nie chcę. Mogę otworzyć okno i sobie tak nagrać żółwe. Albo krzyczy pani, czy oj nie, dziury na pół bo kurde je lubię. Nie chcę przeklinać, bo mi. Tak. Więc czytanko, czas start. Nie. Apa japa. Apa. Apa czapa japa. Apa pa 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 czapa czapa cza cza. Cza cza. Cza cza. No to akt pierwszy, scena czwarta. Scena przejścia. Wykraczamy w świat zmiany czasu. Ta scena ma magiczny charakter od początku do końca. Zmiany przebiegają raptownie, gdy przeskakujemy między światami. Zamiast całych scen widzimy fragmenty odpryski, które uzyskują ciągle upływ czasu. Początkowo jesteśmy w Hogwarcie, w wielkiej sali. Wszyscy kręcą się wokół Al, Al czyli Albusa. Nie wiem, jak to czytać, ale mówię Albusa, ale to będzie po prostu Al. Albus to będzie Al. Polly Kamman. Al Potter. Carl James Potter na naszym roku. Jane Fredericks. Ma po nim włosy, są identyczne. Rose. To mój kuzyn, odwracając się do niej. Rose Granger, Wellesley. Miło was poznać, Rose. Po prostu będę mówiła Rose. Tiara przydziału krąży wśród uczniów, gdy pośpiesznie ustawiają się według domu. Szybko staje się jasne, że zamierza z Rose, która w napięciu czeka na przydział. Zaraz się dowiemy, jakim jestem domu.
No. Tiara przydziału. Na uczniów łaptynach powinność czynię starą, ich myślę porządkuję przydziału jestem tiarą. Dzielnie rosłanie to moja specjalność, więc przywiedź, przywiedź mnie, a dowiesz się, czym dom ci wybrał los dziś. Rose Granger Weasley. Wykładam tiarę na głowę Rose. Gryffindor! Gryffindor wiwatują, gdy dołączył do nich Rose. Templorowi, niech będą dzień. Obstawiam przez tiarę rozdziału biegnie zająć miejsce Rose. Scorpius Malfoy wkłada tiarę na głowę Slytherin! Ja sobie chyba Gryffindor, to jest to czerwone. Jeśli to Gryffindor to jest na czerwone herb, to dajcie łapki w górę. Polly Capwin. No to na, ma sens. Amulet przychodzi Al. Przychodzi szybkim krokiem naprzód sceny. Tiara przydziału. Al, Al Potter. Wykłada tiarę na głowę Al. Tym razem waha się dłużej, jakby była całkiem zbita z tropu. Sl... Slytherin? Slytherin! Zapada cisza. Całkowita, głęboka cisza, tak? Która nie przyczyna coś zmieni niesie z sobą zniszczenie. Slytherin? O rany, Potter w Slytherin? Albus rozgląda się, Al rozgląda się niepewnie. Scorpius uśmiecha się radośnie i krzyczy do niego. Wstań obok mnie! Ale całkowicie osłupiały. Dobrze, tak. John. Będę czytała John. Chyba jednak to jego włosy są jakieś inne. Nagle przenosi się na le lekcję latania z panią Hoch. Na co czekacie? Niech każdy stanie przy miotle. No już, szybko. Dzieciaki ust się obok mioteł. Wyciągajcie rękę nad miotłą i powiedzcie do mnie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie to jest Harry Potter? Hermiona Potter? No dobra, ale mogą być w późniejszych aktach. Wszyscy do mnie! Miotły Rose, Jen wpadają im w dłonie. Rose i Jen, tak! Pani Nocz, no już, no już, nie ma czasu dla obiboków. Powiedzcie do mnie, do mnie z naciskiem. Wszyscy, poza Rose i Jen, do mnie! Miotły się podrywają tymi miotłami Scorpiusa, tylko miotła Nadal leży na ziemi. Wszyscy, poza Rozdrzem i Al. Tak, do mnie, do mnie, do mnie! Miotła ani drgnie nawet o milimetr. Al wspiera się z nią z rozpaczliwym niedowierzaniem. Wśród pozostałych uczniów słychać chichoty. P. Na drogę moralną, co za upokorzenie. Chyba jednak wcale nie przyjmini, przypomina ojca, co? Kr. James Al Potter, Ślizgoński Harał. Pani Mchoch, to dobrze dzieci, pora na lot. Nagle obok Albu wznosi się spod ziemi Harry. Nad sceną snuje się para. Ogólnie mam książkę, ogólnie mam książkę po prostu. Powracamy na peron numer dziewięć i trzy czwarte. Zegar nie, mu nie tyka, Al jest o rok starszy. Harry również, choć to mniej zauważalne. Proszę tylko, Al, proszę tylko, tato, żebyś mógł się trochę odsunąć. Harry z rozbawieniem. Drugoklasiści nie lubią się pokazywać w towarzystwie tatusiów, co? Wokół nich zaczyna krążyć nelkolity czarodziej. Al. Nie, po prostu ty to ty, a ja to ja. I ludzi, Harry, ludzie tylko patrzą ile i tyle lubią gap się gapić, a reszta patrzą na mnie, nie na ciebie. Lękliwie wręcza Harry'emu coś do, do pisania. Harry podpisuje Al na Harry'ego Pottera i jego beznadziejnego syna. Harry. Harry? Harry. Aha, Harry. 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 Nie rozumiem. Al patrzy na Harry'ego Pottera i, je, jego ślizgońskiego syna. James mija ich biegiem z kufrem w rękach. James. A ty, Kariński śligonie, nie zostawiaj w ogonie, wliskaj do pociągu. Harry, to niepotrzebne, James. To ma, ma dziewiętnaście aktów. Tylko zobaczę kiedyś. Scena czwarta jest długa, mega długa. Więc ja myślę, że po prostu jutro przeczytamy całą za dnia. Po prostu na początku się dowiedzieliśmy, co się dzieje, więc później mam nadzieję, że będzie lepiej nam się czytało. Dzięki. Więc tak.